Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane i śpiewane. Jarosław Trześniewski-Kwiecień. Jesienna sonata w Casablance. Lotnisko nie przyjmuje. Marokański mistral rozdziera prochowiec Bogarta. Niski wzrost Humphreya maskuje kadr. Ingrid pośmiertnie zostanie żoną Ingmara Bergmana w chłodny, sierpniowy poranek na wyspie Furö, na polanie, gdzie rosną poziomki. Golda Maja otworzy zalakowany list. Przy siódmej pieczęci wzgórza Golan eksplodują. A w Leningradzie Fanny ugotuje faszerowaną paprykę, odcedzi białe noce i opowie, jak Anna Andrejewna Gorienko stała w oknie naprzeciwko, cicho czytając Requiem. Fontanka budzi nocą dzwony w soborze Spasa na Krwi. Władimir Efroimowicz Jontow umrze nagle w Mławie, nie zdąży wystawić w maryjskim wersji Casablanki Miasta Umarłych. W chłodny sierpniowy poranek na Wyspie Zajęczej zzielenieje spiżowy but cara Piotra. Czytał Bogdan Dmowski.